Płyta indukcyjna AMICA to urządzenie, dzięki któremu staniesz się prawdziwym szefem kuchni. Miej wszystko pod kontrolą i eksperymentuj ze smakiem. W płycie indukcyjnej AMICA zastosowany został inteligentny algorytm, który sam kontroluje stan potrawy. Zapomnij o mieszaniu, przypalaniu potrawy oraz jej kipieniu. Rozpuszczona czekolada czy masło to nieodłączny element niektórych przepisów. Zapomnij o konieczności przygotowywania kąpieli wodnej. Z programem do topienia rozpuścisz potrzebne składniki w garnku. Skorzystaj z niezwykłych możliwości, jakie oferuje Ci precyzyjny program do duszenia mięsa i gotowania smacznych sosów. Przygotuj dania takie jak gulasz lub leczo, zachowując odpowiednio dobraną temperaturę. Lubisz gotować na wolnym ogniu? Płyta indukcyjna AMICA zapewni Ci dostęp do szeregu algorytmów, które dostosują temperaturę emitowaną przez każde z pól do rozmiaru i wielkości garnka oraz znajdującego się w środku wsadu. Wszystko po to, aby przygotowane z jej pomocą dania były dokładnie takie, jakie lubisz. Preferujesz dania z grilla? Dzięki precyzyjnemu programowi do grillowania przygotujesz wyśmienite steki i wiele innych dań, które możesz z łatwością grillować w zaciszu własnej kuchni. Jeśli cenisz sobie minimalistyczne rozwiązania designerskie, to płyta indukcyjna AMICA jest właśnie dla Ciebie. Dzięki jej cienkiej konstrukcji urządzenie możesz zamontować nawet w blatach o grubości zaledwie dwunastu milimetrów. Funkcjonalna i inteligentna płyta indukcyjna AMICA to rozwiązanie, dzięki któremu będziesz mógł z łatwością rozszerzyć swoje zdolności kulinarne o zupełnie nowe umiejętności.